Dobry wieczór. Przede wszystkim chciałbym pogratulować pięknego otwarcia stadionu, wspaniałej atmosfery. Pogoń zasługuje na to, żeby jej kibice i cała tutaj lokalna społeczność mogła oglądać i funkcjonować na tak nowoczesnym obiekcie, także wielkie, wielkie gratulacje. Oczywiście bardzo żałujemy, że nie udało się dzisiaj tutaj zdobyć choćby jednego punktu. Ten mecz miał kilka, kilka faz. Do bramki na jeden zero realizowaliśmy te wszystkie założenia, o których mówiliśmy. Wyglądało to bardzo przyzwoicie. Później oddaliśmy całkowicie inicjatywę Pogoni. Nie mieliśmy takich momentów, w których potrafilibyśmy dłużej utrzymać piłkę w środkowej strefie. Straciliśmy bramkę po, po stałym fragmencie gry i yy, później drugą kuriozalną. Także wydaje się, że yy, to miało olbrzymie znaczenie dla yy, przebiegu gry, bo yy, no to był taki moment, yy, w którym dostaliśmy cios yy, w niespodziewanym momencie. Po wybiciu długiej piłki mieliśmy swoją szansę w szesnastce. W pierwszej chwili myślałem, że może był faul, V A R to sprawdził, okazało się, że, że nie, także bramka, bramka kuriozum. W drugiej części próbowaliśmy zmianami wpłynąć na, na obraz meczu. Pogoń miała swoje sytuacje, my mieliśmy szansę Paixão. Bramka nieuznana, minimalny spalony, później jeszcze jedna sytuacja głową na bliższym słupku, natomiast no to było za mało dzisiaj na, na Pogoń i musimy bardzo konkretnie przeanalizować to spotkanie. To jest początek mojej pracy, początek funkcjonowania w Lechii. Musimy skupić się już na, na Cracovii, przeanalizować bardzo mocno ten, ten, ten dzisiejszy mecz i, i szukać punktów po prostu, bo, bo jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji, zdajemy sobie z tego sprawę i, i każdy, każdy kolejny mecz jest dla nas szalenie ważny.
I will not start with my opinion about the game.
Nie zacznę od mojej opinii na temat meczu.
I would start to congratulate the city,
Zacznę od gratulacji dla miasta,
uh, the, the people that has worked very hard to make this evening happen,
od gratulacji dla osób, które pracowały bardzo ciężko, aby ten dzisiejszy wieczór mógł się wydarzyć.
all supporters, all uh, employers in the club,
Gratulacji dla wszystkich kibiców, dla wszystkich pracowników klubu
and of course players.
i oczywiście dla zawodników.
This victory tonight belongs to them.
Dzisiejsze zwycięstwo należy do nich.
Uh, it has been fantastic to be coach for, for uh, this day will come, and I'm really proud of, of uh, everyone who has made this happen.
Jest dla mnie niesamowite, że mogę być trenerem w, w momencie nadejścia tego dnia i jestem dumny z tego, że to wszystko mogło się wydarzyć.
And to give back with a victory, it can't be a better evening.
I ten wieczór nie mógł być lepszy. Najpiękniejsze było w nim to, że mogliśmy się za to wszystko zrewanżować zwycięstwem.